Punkty A o współrzędnych 30 i 32 i B o współrzędnych 0, 8 są sąsiednimi wierzchołkami czworokąta ABCD wpisanego w okrąg. Prosta o równaniu x odjąć y dodać 2 równa się 0 jest jedyną osią symetrii tego czworokąta i zawiera przekątną AC. Oblicz współrzędne wierzchołków C i D tego czworokąta. Zacznijmy od rysunku. Jest czworokąt wpisany w okrąg. O tak mniej więcej ten okrąg już mamy. Teraz co o nim wiemy? Na pewno jest to czworokąt ABCD. Niech tu będzie punkt A. Punkt B, no powiedzmy, niech będzie tu. Punkt A ma współrzędne 30 oraz 32. Punkt B ma współrzędne 0 i 8. I już jeden z boków tego czworokąta mamy. Co jeszcze wiemy o tym czworokącie? Przekątna AC jest w tym momencie osią symetrii tego czworokąta. Czyli jeżeli narysowałbym prostą, może cieńszą linią i powiedzmy innym kolorem, to tu byłby punkt C, w środku musi być punkt S. Więc już kolejny bok tego czworokąta mamy. A gdzie postawić punkt D? Jeżeli to jest oś symetrii, to znaczy, że tu musimy narysować pod kątem prostym i obrazem punktu B będzie wierzchołek D tego czworokąta pod kątem prostym. Jest linia. Powiedzmy tak byłoby gdzieś. Tu będzie punkt D.
I teraz widzimy, że to jest ten czworokąt A, B, C, D. Mamy równanie prostej, to jest prosta y po przekształceniu x odjąć y plus 2 równa się 0. Jak przerzucimy na drugą stronę, to będzie y równa się x plus 2. No, odczytałbym z tej strony x plus 2. To jest y równa się x plus 2. To jest oczywiście kąt prosty. Co moglibyśmy w tym czworokącie już mieć? Po pierwsze, ten czworokąt, jeżeli ma jedną oś symetrii i tu jest pod kątem prostym przekątna BD, to czworokąt ABCD to jest deltoid. To jest deltoid. Bo w deltoidzie przekątne przecinają się pod kątem prostym i jedna z nich jest podzielona na pół. No dobrze. No to teraz co moglibyśmy wyznaczyć? No, na pewno moglibyśmy wyznaczyć prostą prostopadłą do AC i przechodzącą przez punkt B i wtedy będę miał równanie prostej BD. Czyli prosta BD. Równanie y równa się ax plus b i ona jest prostopadła do prostej y równa się x plus 2. Jeżeli jest prostopadła, to my znamy, że współczynniki kierunkowe dają nam w iloczynie minus 1. Tu współczynnikiem kierunkowym jest a, tu jest jedynka, czyli a razy 1 ma być równe minus 1. Aby wyliczyć a, no to od razu a równa się minus 1. Już współczynnik kierunkowy tej prostej mamy minus 1. Jak znajdziemy współczynnik b? Na pewno ta prosta przechodzi przez punkt B. Czyli jeżeli przechodzi przez punkt B o współrzędnych 0 i 8, to wówczas y równa się a to jest minus x, bo tutaj wstawiliśmy już minus 1, dodać b, to to jest x, to jest y i wstawiamy do tego równania. W miejsce y wstawiamy ósemkę, w miejsce x wstawiamy 0 I odczytując z tej strony, b jest równe 8. A zatem prosta BD ma równanie y równa się minus x i dodać 8. To jest ta prosta. Y równa się minus x i dodać 8. Prostą BD już mamy. No to mając równanie tej prostej i tej prostej, mogę znaleźć ten punkt. Nazwę go sobie, niech to będzie punkt K. Jak go znajdziemy? No punkt K należy zarówno do tej, jak i do tej prostej. Y równa się x plus 2 oraz y równa się minus x i dodać 8. No to dowolną metodą, na przykład to jest y i wstawię miejsce tego y w tym równaniu. Uzyskamy x plus 2 równa się, a to przepisujemy, minus x i dodać 8. X na lewo, liczby na prawo. 2x równa się, to po przerzuceniu będzie 6. Jak podzielę przez 2, x będzie równe 3. X punktu K już mamy. To jak znajdziemy y? No to na przykład do tego równania. Jeżeli tu wstawimy, to y będzie równe. W miejsce x wstawiam trójkę i plus 2, czyli y będzie równe 5. Mamy zatem punkt K. Punkt K ma współrzędne 3 oraz 5. 3 oraz 5. Wracam do naszego rysunku. Oczywiście celem tego zadania jest znalezienie zarówno punktu C, jak i punktu D. Ale chyba najszybciej znajdziemy punkt D. Dlaczego? Punkt B mamy, ten punkt mamy, ten jest szukany, a ten punkt K, który w tej chwili obliczyliśmy, wyznaczyliśmy jego współrzędne, jest środkiem odcinka BD. Czyli jeżeli K jest środkiem BD i punkt D ma jakiś tam współrzędny, powiedzmy XY, no to średnia arytmetyczna współrzędnych x-owych musi wynieść 3, średnia arytmetyczna współrzędnych y-owych musi wynieść 5. X-owe, czyli x, to jest współrzędna x-owa punktu D, plus x-owa punktu B przez 2 ma wynieść dokładnie 3. I jednocześnie to samo z y-owymi. Y-owa punktu D, czyli y, dodać y-owa punktu B, dodać 8 przez 2 musi nam dać współrzędną y-ową środka, czyli 5. Tu wystarczy pomnożyć razy 2, to 0 nie ma znaczenia, x wynosi 6. A tutaj po wymnożeniu razy 2, y plus 8 równa się 10, czyli y wynosi 2. Czyli z tego mamy już współrzędne punktu D. Punkt D ma współrzędne 6 i 2. Już pierwszy punkt, który był w poleceniu, wyznaczyliśmy. 6 i 2. No dobrze. A jak znajdziemy punkt C? To zobaczmy tak. Widzimy tutaj przekątną AC i ta przekątna przechodzi przez środek. To znaczy tutaj kąt musi być prosty. Tu, ponieważ każdy kąt wpisany oparty na średnicy jest kątem prostym. Z czego skorzystamy? Na pewno można wyznaczyć równanie prostej AD, a potem równanie prostej CD jako prostej prostopadłej. Zatem wyznaczamy równanie prostej AD najpierw. Prosta AD. Zgodnie ze wzorem Y odjąć YA, XD odjąć XA, odjąć YD odjąć YA razy X odjąć XA. I ma być to równe 0.
Ja tylko przypomnę, żeby było łatwiej wstawiać. Punkt A miał współrzędne 30 oraz 32, a punkt D ma współrzędne 6 i 2. I to jest XA, YA. X punktu D, Y punktu D. Będzie nam łatwiej wstawiać. To przepisujemy. Y odjąć YA, czyli odejmujemy 32. XD, czyli 6, odjąć 30. Odjąć YD, czyli 2, odjąć 32. X przepisuję, odjąć XA, czyli odjąć 30. No i równa się 0. Z tego będzie liczba minus 24, napiszę jako pierwszą, potem nawias. Tutaj będzie minus 30, ale z tym minusem to będzie plus 30. No dość duże liczby są. Ale tak, przy tym nawiasie jest mnożona liczba 24, przy tym 30, no można podzielić przez 6. Czyli tu zostanie minus 4, a tu zostanie piątka. Będzie łatwiej liczyć. Wymnażamy. Minus 4y plus 128, dodać 5x, odjąć 150, równa się 0. Chcę mieć równanie kierunkowe. Przypomnę dlaczego. Bo wyznaczając równanie prostej AD, potem będę chciał mieć równanie prostej do niej prostopadłej. Czyli minus 4y równa się. To przerzucam, to będzie minus 5x. Z tych dwóch liczb wyjdzie minus 22, ale po przerzuceniu plus 22. No i dzielimy jeszcze przez minus 4. To y wyniesie 5 czwartych x i odjąć 22 czwarte. Tak moglibyśmy zostawić, bo to nie jest wynik końcowy, tylko jakiś tam przejściowy. 5 czwartych x, czyli ta prosta, to jest y równa się 5 czwartych x odjąć 22 czwarte.
I teraz wyznaczymy równanie prostej CD jako prostej prostopadłej. Prosta, tu było AD, prosta CD. Postać kierunkowa jest taka, ale prosta CD musi być prostą prostopadłą. CD jest prostopadłą do AD. Do AD. A skoro prostą prostopadłą, to znaczy, że ten współczynnik kierunkowy A po wymnożeniu z tym współczynnikiem musi nam dać minus 1. To z tej zależności, o której mówiliśmy już wcześniej, że iloczyn współczynników kierunkowych prostych prostopadłych wynosi minus 1. Żeby pozbyć się 5 czwartych, dzielimy przez 5 czwartych, ale to jest to samo, co razy 4 piąte. Czyli współczynnik kierunkowy to razy 4 piąte minus 4 piąte. Wstawiamy do tego równania minus 4 piąte x i dodać b. Brakuje nam b. Ale wiemy, że ta prosta CD przechodzi przez znany nam punkt D o współrzędnych 6 i 2. To jest nasz x, to jest nasz y. Wstawiamy. W miejsce y wstawiamy dwójkę, minus 4 piąte przepisujemy, w miejsce x szóstkę i plus b. Tu wyjdzie minus 24 piąte. Przerzucamy, ale odczytam z tej strony. To jest 2 dodać 24 piąte. 2 dodać 4 całe i 4 piąte. Czyli b jest równe 6 całych i 4 piąte. Wniosek. Prosta CD ma już teraz równanie. Jak wstawimy to i to w miejsce równania kierunkowego, y równa się minus 4 piąte x i dodać 6 całych i 4 piąte.
Minus 4 piąte x plus 6,4 piąte. To jest ta prosta. Minus 4 piąte x i dodać 6,4 piąte. Po co nam była ta prosta? No już teraz widzimy, że punkt C należy do tej prostej, ale też i do prostej AC, którą mamy. Czyli jeżeli weźmiemy w układ równań jedną i drugą prostą, wyjdzie nam punkt C. Czyli wyznaczenie punktu C to jest y równa się x plus 2, to była ta przekątna, punkt C należy do tej prostej i do tej prostej. Czyli drugie równanie to będzie y równa się i to jest minus 4 piąte x i dodać 6,4 piąte. No jak wyznaczymy? No może tym razem znowu tu sobie to wstawimy w miejsce tego y i mamy x plus 2 równa się minus 4 piąte x i dodać 6,4 piąte. To przerzucamy, czyli x dodać 4 piąte x równa się, dwójkę przerzucamy, zostanie 4,4 piąte. Tu wyjdzie 1,4 piąte, ale zróbmy z tego ułamek niewłaściwy, to jest 9 piątych. X równa się, i to tak samo zamieńmy na ułamek niewłaściwy, 24 piąte. Żeby pozbyć się 9 piątych, dzielimy przez to, co jest równoważne pomnożeniu przez odwrotność. 24 piąte razy 5 dziewiątych. No to tak, piątki się skracają. 24 i 9 przez 3, czyli x wyjdzie 8 trzecich, czyli 2 całe i 2 trzecie. X już mamy. No to jak znajdziemy y? No chyba najłatwiej nam będzie wstawić do tego równania. Y będzie równe x to jest 2,2 trzecie plus jeszcze 2, no to y wyniesie 4,2 trzecie. Czyli mamy już punkt C. Współrzędne 2,2 trzecie oraz 4,2 trzecie. Spójrzmy na polecenie. Oblicz współrzędne wierzchołków C i D tego czworokąta. No to napiszemy odpowiedź. Tu punkt D był, tu punkt C. Odpowiedź. Punkt C ma współrzędne 2,2 trzecie oraz 4,2 trzecie, a punkt D ma współrzędne, cofnijmy się, 6 i 2. I to można traktować jako odpowiedź do tego zadania.